Jest coś koło 12 i powiem wam, że jest kolejne potwierdzenie na to, że jestem wiedźmą, bo przypomniało mi się, że ej, jutro jest ten teledysk 2115, na który wysłałam zgłoszenie, no i się do mnie nie odezwali, w sumie szkoda, ale może się odezwą. No i weszłam na maila sprawdzić, czy na pewno nic nie napisali, i weszłam na story Bedoesa zobaczyć, czy coś tam mówił i właśnie wstawił, że szukają wysokiej dziewczyny i wysłałam to mojemu chłopakowi dosłownie przed sekundą. I co się teraz stało? Dostałam SMS-a, że zapraszamy na teledysk. Właśnie idziemy na spacerek. Dzisiaj nie mam w sumie za bardzo planów. Myślałam, żeby iść do ogrodu japońskiego, ale w sumie nie wiem, bo Piotrek lubi chodzić do ogrodów botanicznych, więc chciałam raczej z nim. Myślałam, że jutro, ale jutro nie wiem, co z tym teledyskiem i teraz właśnie ten teledysk mi trochę pokrzyżował plany, bo z jednej strony chciałabym na niego iść, ale z drugiej strony kurde, tak mi nie po drodze wracać do Trójmiasta, żeby zostawić Rocha rodzicom i później znowu do Warszawy. Generalnie idziemy na lody do Krasnoluda. I obok jest restauracja 8 Misek, w której byłam, jak byłam z rodzicami we Wrocławiu dawno, dawno temu i pamiętam, że tam było mega dobre jedzenie. W sensie ja tam jadłam jakiegoś pad thaia, czy ramen, czy coś takiego. Nie wiem, już nie pamiętam, bo to było zanim byłam w ciąży, więc dawno. A właśnie się zastanawiam, czy nie pójdziemy najpierw czegoś zjeść, bo w sumie na śniadanie zjedliśmy rozjadł jabłko, ja zjadłam jogurt, bo nic nie mieliśmy więcej.
Tak, ciuchcią, duchem, uśmiechem i słodzikiem. To są lizaki takie. A tu nie mam taką patyki nie mają.
Są cukierki!
Cukierki, tak.
Zanim doszliśmy na lody, to Rochowi się chciało siku i obok była bułka z masłem. Chodź, no możemy iść tędy. Więc przy okazji zjedliśmy tam jajecznicę. Restauracja wygląda mega fancy. I no w sumie też nie jest jakaś super tania, więc myślę, że ceny są odpowiednie do tego, jak właśnie wygląda. Ale jest bardzo dużo i tam w ogóle są też pokoje, z tego co pokazywało mi Google, bo w ogóle jak chciałam sprawdzić jakieś, nie wiem, menu czy cokolwiek, to pokazywało mi zarezerwuj noc. Ale normalnie można zamówić i właśnie my sobie zjedliśmy jajecznicę. A teraz zmierzamy na plac zabaw. Chodź tu! Po jedzonku poszliśmy na plac zabaw i teraz idziemy w końcu na wyczekane lody. I na większy plac zabaw, bo ten jest taki, to są trzy jakieś tam takie sprzęty tylko. Co nie?
Jakiego masz loda? Powiedz jaki.
Banana, nie truskawkowy.
I co, smakuje ci? A lepszy niż sam truskawkowy, czy nie? Lepszy truskawkowy czy truskawka z bananem?
No. Bananem.
Z bananem. Gdzie idziemy?
Nie mam
Na plac zabaw.
Inny.
O, nie tak szybko. Zwiedzamy dzisiaj plac zabaw. Jesteśmy już na trzecim. I ten jest póki co najfajniejszy, ale w ogóle najlepszy ponoć plac. Przynajmniej tak widziałam na Instagramie, że ktoś wrzucał ostatnio, że najlepszy w Wrocławiu jest w centrum koło nas, w sensie najbliżej. Najbliżej miejsce, w którym teraz śpimy. Więc tam musimy iść jeszcze wieczorem, żeby zobaczyć. Ale ten też jest spoko.
Tak. Mama.
Wychodzisz?
Nie.
17:30 wyszliśmy z placu zabaw, na którym spędziliśmy tak naprawdę cały dzień. A Piotrek za 20 minut kończy zajęcia i my właśnie po niego lecimy. Poszliśmy na taki plac zabaw, żeby właśnie po drodze do domu była Piotrka szkoła, żebyśmy sobie razem wrócili. A tu jest w ogóle przepięknie. Znaczy w ogóle Wrocław jest przepiękny. Trzymaj się. Okazało się, że mój chłopak jednak ma inne plany, o których mnie nie poinformował. Więc go nie odebraliśmy, tylko spod jego szkoły pojechaliśmy autobusem i idziemy do domu, bo Rok jest już zmęczony. Jeszcze szukamy jakiegoś sklepu otwartego, żeby coś kupić do jedzonka. A nie chce mi się iść do Biedronki na dworcu. Zamówiłam burratę i makaron z Fancy Pizzy za jakieś całkiem tanie to było i chciałam wam powiedzieć ile dokładnie. O, jest paragon. 50 zł to kosztowało. Więc no w sumie nie najgorzej, nie? Z dostawą i w ogóle. I zjemy sobie teraz. I powiedziałam Piotrkowi, że zrobię tosta do burraty.
Nie. To pipi.
To nie na mnie, co nie? Zatankowaliśmy za... Otwarte drzwi są któreś.
Pewnie Rocha. Albo moje.
Zatankowaliśmy za 7 zł 9 groszy diesla.
Dzięki rządowej tarczy inflacyjnej. Antyinflacyjnej, sorry. Yes.
A jedziemy?
Nie no, ale serio tanio.
Teraz jedziemy, mama.
W ogóle to jest dużo droższe. Tak, jedziemy!
Teraz jedziemy, mama.
To jest dużo droższa benzyna niż diesel.
Jedziemy teraz.
Hej, hej, jesteśmy w okolicach Łodzi. I tak, miałam być na teledysku Bedoesa, tak jak wam wczoraj powiedziałam. A w sensie wczoraj chyba powiedziałam, że to nie jest pewne. I powiem wam, że wstaliśmy o 8 jakoś. No i ja wczoraj jak sprawdzałam nawigację, to właśnie o 8 jakbyśmy wyjechali, no to bylibyśmy w sumie idealnie. A teraz jak sprawdziłam nawigację, to pokazywało, że będziemy o 13:30, ja miałam być na 11:30 i stwierdziłam, że to nie ma w takim razie sensu, więc jedziemy do domu, tym bardziej, że jestem jakaś zmęczona i wydaje mi się, że wystarczająco mieliśmy atrakcji. No co prawda pewnie teledysk Bedoesa nie jest tak częstą atrakcją, jaką jest wyjazd do Wrocławia, ale no zrezygnowałam z tego i stwierdziłam, że wolę jechać do domu. Napisałam, że mnie nie będzie i lecimy. Widzimy się pewnie już w domu.
To zimny jest. Poczekaj, zimny jest. Jest zimny, mama. Jest powodę zimny, zimny?
Mhm.
Zimny. Nie poczekaj.
Hej, hej, witam was z Gdyni, ponieważ przyjechaliśmy, no jest 18:30, przyjechaliśmy o 16:00, chwilę nawet przed do mnie i zawiozłam Rocha. W sumie to moja mama pojechała z nim do mojej babci. Mój chłopak zadzwonił i mi przeszkodził, ale chyba mówiłam o tym, że moja mama pojechała z Rochem do mojej babci, a ja przyjechałam do Gdyni właśnie odwieźć Piotrka i przy okazji zobaczyć się z moim przyjacielem, bo zanim wyjechałam, to on był w ogóle w Hiszpanii tydzień, więc się mega długo nie widzieliśmy i stwierdziłam, że jak moja mama chciała i tak jechać do babci na ognisko, to że ja sobie odpuszczę i pojadę właśnie do Gdyni, a Roch pojedzie z moją mamą. Więc tak też się stało i zaraz u niego będę. No jest jakaś 18:40, więc chwilę posiedzę, później odbieram mojego tatę z lotniska, bo był w Brukseli i w Holandii i w ogóle nie wiem, gdzie on był, ale wracać wieczorem, więc jakoś o 22 będę wracać, bo właśnie chcę go po drodze odebrać. I w sumie to by było na tyle. Chyba się już z wami żegnam w tym vlogu i zapraszam do kolejnego, chociaż zupełnie nie wiem, jak w ogóle to wyszło, bo powiem wam, że nie siadałam do pracy, w sensie do montażu, do maili i do wszystkiego przez cały ten wyjazd. Nie wrzuciłam też nic na kanał, więc jest mi z tym strasznie dziwnie. Ale no mam nadzieję, że coś fajnego tam wyjdzie z tego filmu właśnie z wyjazdu. Zobaczymy. Mam nadzieję, że wam się podobało. A jeśli tak, to dajcie znać w komentarzu i widzimy się pojutrze najprawdopodobniej, bo filmy wlatują co 2 dni. Chyba że tak jak właśnie teraz zrobię sobie jakąś przerwę.